No, cześć wam wszystkim. E, pewnie wiecie, że ostatnio bardzo dużo czytam Emila Ciorana. E, przez to zostałem ateistą. Natomiast mam tutaj jednego starego znajomego, który jest wybitnym filozofem. E, i on do mnie napisał wiadomość, że on mnie z powrotem jest w stanie nawrócić na chrześcijaństwo.
No, cześć Maruś. Cześć.
Cześć.
Witaj. I co? Dalej jesteś ateistą?
No dalej jestem ateistą.
Słuchaj, ja takie coś znalazłem, że to cię zaraz wyleczy z tego ateizmu. Słuchaj, był taki y, ten, no, z Francji y, myśliciel, y, on się nazywał y, Blaise Pascal. Wiesz? I on wymyślił takie coś, nie? To się y, od jego, zakład Pascala, o, tak nazywa. I słuchaj, polega to, że jak Bog, y, Boga nie ma, a ty jesteś ateistą, prawda? To ty nic nie tracisz, nie? Bo i tak nic nie ma. Natomiast jak jesteś wierzącym i Boga nie ma, to też nic nie tracisz, no bo się i tak nie dowiesz, bo nic nie ma po śmierci. Natomiast jak Bóg jest i ty jesteś człowiekiem wierzącym, to ty idziesz do nieba po śmierci. Natomiast jak Bóg jest, a ty jesteś ateistą, to idziesz do piekła. No to słuchaj, to jest prosta sprawa, nie? Lepiej chyba wierzyć, jak nie wierzyć, co?
No niby tak, natomiast przecież wiemy od Immanuela Kanta, że tworzenie nowych pojęć nie zawęża perspektywy, tylko ją rozszerza. Więc tak równie dobrze moglibyśmy założyć, że istnieje Bóg, który nagradza za niewiarę w niego, a karze za wiarę. No, co o tym sądzisz?
Lewaku, yy, szkoda, że taki mądry nie byłeś, jak yy, Platforma kopalnie zamykała, jak stocznie zamykała, jak górników połowała, kibiców, to kibiców biła, to wtedy taki wyszczekany nie byłeś, co? Co?